Patrz jaka Franca, ledwo się zmieścił na przyczepę. Ale swoją drogą w tej kamerze śmiesznie wygląda te tylne kółko takie maleńkie. Ładna maszyna, ładnie zaprojektowana, nawet nieźle wykonana ogólnie. Tylko że kurczę, no, dla mnie to taki cały czas przerost formy nad treścią ten sprzęt. I rzecz, która mnie rozbawiła, a raczej zadziwiła, to układ hamulcowy. Z przodu podwójna tarcza, podwójny klocek, spoko. A natomiast z tyłu zacisk trójtłoczkowy, czyli CBS idzie na tylne koło. Ewenement, jedyny taki sprzęt. Tu proszę, eleganckie światełko, ładnie wpasowane, to bardzo ładnie wygląda. Wydech, no niestety, odchodzi to już, ale to samo miałem z tym pseudokarbonem na swoim wydechu. Trzeba przyznać, ładnie brzmi ten wydech, ładnie wygląda. Rury są sprawne, że tak powiem, obie działają. Zegary w miarę czytelne, nawet w słońcu. Ja wiem, że teraz na kamerze widać to kiepsko, ale ja widzę bardzo dokładnie, co jest na wyświetlaczu. Także nie jest tak źle. Tu wymysł klienta, zmontowanie tego w tym miejscu, trochę, trochę kiepsko. O, teraz jest dopiero zamknięty. Plastikowy. Element metalowy jest pod spodem. No wygląda ładnie. Jeździ tak se. No co tu dużo mówić. 170 kg i 125 11-konne. To nie jest nic nadzwyczajnego. Lampa też mogłaby być bardziej konsekwentna, przyznam szczerze, niż ta okrągła taka, no, w Romecie Pony. Takie samo rozwiązanie występuje. Mini Pony. Także troszkę za biednie wygląda ta lampa w stosunku do reszty motocykla, bo reszta wygląda naprawdę bardzo na bogato, że tak powiem.
No, to tyle. A, no i właśnie, strasznie dziwna pozycja za kierownicą, te podnóżki takie mocno cofnięte. Trochę jak w Harley'u, Lowriderze na przykład. Tak, ręce, nogi ugięte trochę sportowo, ale bardzo mocno wyciągnięta pozycja tutaj do kierownicy z przodu, więc nie wiem, jak ktoś ma poniżej 2 metrów, to nie wiem, jak to, czy no może nie 2 metrów, ale tak 1,80 m, to może być mu ciężko się tutaj odnaleźć. Chociaż właściciel miał mniej więcej tyle wzrostu i mówił, że bardzo fajnie, także no, kwestia, myślę, przyzwyczajenia albo subiektywnej oceny. Patrzcie, jaka zajebiaszcza maszyna, nie? Urwa, jak te WS-ki fajnie wyglądają. <laughs> A tak naprawdę, zobaczcie, niedawno pokazywałem. Teraz macie na żywca z Junaczka SC? CS? SC. SC, dobrze mówię. O Jezu. Ciężkie to takie. Nie, wcale nie takie ciężkie. Tylko chyba hamulec jakby nie ustawiony jeszcze. Zobacz. Jaki elegancki sprzęcior. A Trapowicz? Takiego w terce miałem, z wyjmowanym DB killerem. Spoko. Hebelek. Jeden pojedynczy zacisk. Z przodu klasycznie potrójny, czyli CBS, nie ABS, tak jak mówiliście, tudzież często gdzieś tam się pojawił ten temat, że Euro 5 to już ABS wymusza w 125. Nic takiego nie ma tu miejsca. Tutaj jaki cyk, USB, silniczek. Kurczę, nie mogę go odpalić jeszcze. Będę musiał cierpliwie czekać. O, narzekałem, że w Harley'u dziadowsko zamontowany regulator napięcia, ale regulator widzę taki klasyczny, czyli zapas części. Tak a propos tego, co się zawsze obawiacie, że nie będzie części do motocykli nowych tak, tego typu. Wahacz prawie jak w tym, a w Zontesie. A jak to się na tym siedzi? Tutaj manetki ma ładne. I powiem wam, że to mi wygląda troszkę. No, kojarzy mi się to już z jakąś firmą. Spoko. Kurczę, nie mam jak go pokazać, bo oczywiście nagrywam z ręki. Ale no, na ile mogę, zasięgu mi starczy. Nie jest taki mały. Czyli tutaj macie nazwę, skąd on pochodzi, bo to w ogóle w Anglii jest już dość mocno rozreklamowany sprzęt. Tutaj osłonka na tablet, no bo tablecik oczywiście jest zamontowany. O! Zobacz co jest. Ale świeci, ja pierdykam. Hops. Co my tu mamy? Gdzie tu są przyciski jakieś? Aha, o, patrzcie. Mamy tutaj smartfona normalnie. Cyk, tyk, cyk. Co mogę zmienić? Kilometry, mile i zasadniczo tyle. Ale jest tak. No, zoomuj. Jest trip, trip time, data, ładowanie.
Kurczę, nie mogę go za bardzo odpalić tutaj w środku, no ale mogę się założyć, że będzie brzmiał dość ciekawie z tym wydechem. Ładna lampa. Ładna lampeczka. Furious 125 SC. Lampa z tyłu też mi się kojarzy jakoś bardzo mocno z tą, którą miałem na przykład w ADV 400. Kieruneczki. Kieruneczki, ładne LEDówki. No, taka ciekawostka na szybko do podejrzenia. Niedawno jeździłem Junakiem M12 Vintage, a tutaj jeszcze ciekawsza sztuka się pojawiła. Co prawda z tym samym silniczkiem, to ta sama fabryka, ale zobaczcie, kwasóweczka na wydechu. Jedna ze zmian w Euro 4. Katalizator, to też jakieś coś katalizatoropodobnego, bo to się głównie zmieniło w tych motocyklach. Rura wydechowa też elegancka. Zakładam, że też, no tak, gotowy. O! Zegar taki polerowane, szczotkowane aluminium. Czy to ładne, czy to nieładne, to już nie mi oceniać. Nie ma już przełącznika świateł. Dobrze. Metal został. Bardzo mi się to podoba. Junak Cafe. No kurczę, taki naprawdę mały, mały, fajny Harley, że tak powiem, zrobiony. Zbiorniczek też fajnie dopasowany na okrągło. Ładna kolorystyka. No niby nic się nie zmieniło, ale się troszkę zmieniło. W końcu jakaś sensowna lampa. Nie z tą tablicą tutaj na górze tak dziwnie zamontowaną, tylko zrobione to w porządny sposób. Tutaj zobaczcie. Czujnik prędkości czy? Niemożliwe, żeby to ABS-a miało. Nie no, jest zbiornik wyrównawczy do hamulca tylnego. Tutaj koronki nie ma, więc to jest czujnik tylko prędkości. No bo zdziwiłbym się, gdyby jeszcze przy CBS-ie ABS był. Junaczek elegancko, elegancko. No i ten ładny, zobaczcie jaki elegancki scramblerek, błyszczący zielony kolorek. Co my tu jeszcze mamy z nowości? Chyba tyle. A, no i stoi, mam nadzieję, że nie zobaczycie, bo ciemno. RX one, ale tego już pokazywałem, czekam na testówkę. Może wkrótce będzie. M12 z kuferkiem klasa. No ale te ładne sprzęty, trzeba przyznać im to. <clears throat> Fajny scrambler. Fajnie, że tego coraz więcej się pojawia na rynku. Chociaż ten typowo szosowy scrambler, co tu dużo mówić w porównaniu do tego, więc myślę, że ten szybko nie spadnie z piedestału mojego, jeśli chodzi o wielofunkcyjne maszyny, no ale nowy junaczek spoko.